Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, Krzysztof Kamiński z tej strony. Szanowni Państwo, wszyscy widzimy, że temat koronawirusa całkowicie zdominował wszystkie wiadomości, temat też gospodarczy. Widzimy, że w związku z panującą epidemią koronawirusa wiele branż jest wyłączonych z funkcjonowania. Natomiast jak to wygląda w kwestii rynku kurierskiego? Chciałem o tym porozmawiać z panem Edwinem Osieckim, wiceprezesem do spraw sprzedaży i marketingu D H L Express Poland. Dzień dobry panu.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Proszę pana, jak na rynek kurierski wpłynął koronawirus?
Podobnie jak na wszystkie branże, wpłynął również na rynek kurierski w taki sposób, że zaskoczył nas troszkę i musieliśmy podjąć bardzo szereg działań, które pozwoliły nam cały czas funkcjonować, bo w przeciwieństwie do wielu branż rynek kurierski i my przede wszystkim w D H L Express funkcjonujemy od samego początku ogłoszenia pandemii w Polsce i na świecie. Funkcjonujemy cały czas w dwustu dwudziestu krajach, są różnego rodzaju obostrzenia, natomiast cały czas przesyłki latają i wylatują z Polski i przylatują do Polski z większości krajów na świecie.
Mhm. Czy w związku z koronawirusem ludzie mniej zamawiają przez kurierów, może ze względu na niego znacznie więcej?
Tu bym podzielił rynek na dwie części. Rynek e-commerce'owy, czyli sklepów internetowych i tu widzimy oczywiście wzrost zamówień zarówno na rynku międzynarodowym, jak i przede wszystkim na rynku krajowym, którą zajmu, którą obsługuje nasza siostrzana firma, czyli D H L Parcel. I tak, ten rynek rośnie bardzo dynamicznie. Klienci, osoby prywatne zamawiają coraz więcej, chociażby z tego względu, że są ograniczenia w ruchu i łatwiej zamówić kuriera, zamówić jakiś towar, który, który przyjedzie pod drzwi. Z drugiej strony obserwujemy też zamknięcie czy częściowe zamknięcia pewnych przedsiębiorstw, fabryk, gdzie są realizowane dostawy tylko w minimalnym obszarze lub wręcz są były wstrzymane. W tej chwili to też się zmienia, właściwie ta sytuacja jest bardzo dynamiczna i każdego dnia, każdego tygodnia są nowe informacje. Dostajemy informacje od naszych klientów dotyczących właśnie obsługi poszczególnych zakładów. I tutaj widzimy no, różne trendy. Są zakłady, szczególnie na przykład automotive, które w pewien sposób spowolniły wysyłki, również importy, jak, tak samo, tak samo eksporty. Natomiast wiele przedsiębiorstw całkiem sprawnie i funkcjonuje właściwie bez większych zmian.
Mhm. Jeżeli chodzi o kwestie związane z paczkami międzynarodowymi, to proszę powiedzieć, czy tutaj cokolwiek się zmieniło, czy dalej bez problemu możemy zamawiać z dowolnego miejsca na świecie?
Zmieniło się, to znaczy po pierwsze tak, możemy zamawiać, tak jak wspomniałem wcześniej, i latamy z Polski i przylatują towary do Polski. Są czasowe wyłączenia pewnych stref, na przykład tak jak we Włoszech są pewne strefy zamknięte, szczególnie na północy, gdzie w największym, w największym stopniu było dotknięte to wirusem. One są na bieżąco, codziennie mamy tak zwane informacje, update'y dotyczące właśnie funkcjonowania poszczególnych stref w dwustu dwudziestu krajach. Są kraje, które częściowo zamykają przestrzeń na przykład, albo robią na przykład tak jak Indie, które przedłużyły w tej chwili ograniczenie do obsługi tylko przesyłek dokumentowych do początku maja. Natomiast to wszystko powoduje, że my musimy szukać rozwiązań takich, które pozwolą nam te przesyłki z, przywozić do Polski i wywozić. W tej chwili jest olbrzymi nadwyżka towaru do wywiezienia z, z Chin, ponieważ no wiadomo, w Chinach zaczęło się to wcześniej i tam były pewnego rodzaju obostrzenia. Ten towar się nagromadził i dzisiaj jest wysyłany po całym świecie. W związku z tym dzisiaj to jest chyba największe wyzwanie, żeby w jak najszybszym czasie ten towar z tych z Chin móc przywieźć do Europy i do innych krajów, do Stanów i do innych krajów świata. W związku z tym robi się, robimy bardzo wiele różnych dodatkowych działań, wynajmujemy specjalne samoloty, które latają, można, można powiedzieć, poza normalnym, standardowym rozkładem, tak żeby móc ten towar w jakiś sposób przetransportować do, do poszczególnych krajów. Także dużo się dzieje, bardzo dynamicznie, bo de facto te informacje spływają każdego dnia i coś się na świecie dzieje każdego dnia. Dostajemy codzienne raporty, tak samo jak o sytuacji z rozwojem koronawirusa w poszczególnych krajach. To ma olbrzymi wpływ na to, w jaki sposób my możemy funkcjonować i do tego dostosowywać naszą sieć.
Mhm. Mam teraz pytanie odnośnie samych kurierów, którzy mają bezpośredni kontakt z wieloma osobami w ciągu dnia. W związku z tym proszę powiedzieć, czy w jakikolwiek, w jakikolwiek sposób oni się zabezpieczają przed koronawirusem, czy też są zabezpieczani od strony właśnie firmy w związku z tym zagrożeniem pandemii?
Tak, oczywiście od pierwszego dnia kurierzy byli wyposażeni w maseczki, rękawiczki, tak żeby absolutnie ograniczyć do minimum możliwość zetknięcia się z, z wirusem. Oczywiście jest cały program edukacyjny, w jaki sposób zachowywać się. Kurierzy mają wyposażeni zostali w terminale płatnicze, żeby na przykład nie używać gotówki i nie mieć tego, tego momentu wymiany pieniądza. Jest bardzo wiele też informacji wewnątrz firmy, bo też trzeba pamiętać, że oprócz kurierów pracują pracownicy operacyjni, którzy te przesyłki muszą przesortować, wyjąć z samolotów, załadować do samochodów. Także te wszystkie działania są podejmowane i ciągle przypominane, w jaki sposób zachować higienę, zachować dystans, no tak jak w pracy na przykład naszych service center, tak żeby było to jak najbardziej bezpieczne. Oczywiście kurierzy są dzisiaj najbardziej narażeni, no bo spotykają się z bardzo wieloma osobami, natomiast obecne zabezpieczenia, które mamy, powodują, że chronimy ich w ten sposób, żeby nie byli, znaczy żeby się nie zarazili.
Mhm, mhm. Jakie Pan widzi szanse oraz zagrożenia dla całego rynku, całej branży związanej z właśnie z przesyłkami kurierskimi właśnie w najbliższym czasie, w czasie tego dosyć gorącego okresu pandemii?
Czy ja na to patrzę dość optymistycznie, to znaczy oczywiście jest bardzo wiele przedsiębiorstw, które dzisiaj boryka się już z problemami, bo po prostu nie funkcjonuje lub funkcjonuje w jakimś minimalnym zakresie. Ja jednak uważam, że będziemy w momencie otwierania lub częściowego zniesienia obostrzeń, firmy będą próbowały wrócić do jak najszybszego funkcjonowania. My jesteśmy, my funkcjonujemy cały czas tak, że jesteśmy po to, żeby pomagać i tak jak w tej chwili realizujemy transporty medyczne z pomocą, z maseczkami między innymi właśnie do Polski dla bardzo wielu przedsiębiorstw, bardzo wielu firm. Tak samo będziemy działali, żeby pomóc tym firmom również uruchamiać się po całej, po, po, czy po tym okresie najbardziej krytycznym, który miejmy nadzieję mamy powoli za sobą. W związku z tym dostosowujemy, że tak powiem, nasze, nasz serwis do naszych klientów. Jesteśmy w ciągłym kontakcie. Nasi opiekunowi, przedstawiciele handlowi są w kontaktach z klientami po to, żeby móc dużo szybciej reagować. Serwis, tak jak wspomniałem, działa właściwie na całym świecie z pewnymi wyjątkami, ale one są, że tak powiem, czasowe. W związku z tym dzisiaj nie ma takiej bariery, że ten towar, nie wiem, nie wyleci lub nie, nie może przylecieć do Polski. Natomiast na pewno będzie to bardzo trudny okres, bo ta dynamika w najbliższych dniach i tygodniach będzie bardzo różna i będzie zależało od tego oczywiście, w jakim stopniu koronawirus będzie się, że tak powiem, wyhamowywał, czy dotknie kolejne kraje, tak jak mamy w tej chwili sytuację w Stanach Zjednoczonych, które dwa tygodnie temu nie stało takiego problemu. Także to jest bardzo, wszystko się dzieje dynamicznie, no ale my jesteśmy też po to, żeby móc reagować i żeby zabezpieczyć transport dla, dla przedsiębiorstw, które sprowadzają lub wysyłają towary z Polski. To też jest w pewien sposób pewna szansa, dlatego że firmy polskie, to co obserwujemy, które funkcjonowały tylko na niektórych rynkach, wybiórczych rynkach, w tej chwili dzisiaj już szukają możliwości sprzedaży czy, czy wejścia na, na, na inne rynki. Dzięki, nie wiem, takiej firmie jak D H L Express, gdzie funkcjonujemy właściwie w dwustu dwudziestu krajach, możliwe. W związku z tym nie otwierać, nie wiem, firmy, nie wiem, przykładowo w Brazylii, wystarczy tam wysyłać i my to za, za pośrednictwem na przykład nas i ten towar tam się sprzedaje. W związku z tym są to też dodatkowe możliwości. Pewnie wiele przedsiębiorstw, które do tej pory nie myślały o ekspansji, bo miały zabezpieczony rynek polski czy ten najbliższy w Europie. Dzisiaj pewnie myślą o tym, jak wejść na kolejne rynki, na kolejne rynki czy na kolejne, na kolejne rynki na świecie, o czym z nami rozmawiają.
Mhm, mhm. Czyli tutaj widzi Pan, patrzy Pan z jednej strony dosyć optymistycznie, natomiast zauważa Pan tutaj też spore zagrożenia, które wynikałyby chociażby z przedłużenia tego dosyć no, nadzwyczajnego stanu, jakim jest de facto epidemia.
Patrzę na to optymistycznie, oczywiście nie wiem wydarzy i miejmy nadzieję, że pandemia jak najszybciej, że tak powiem, zostanie zniesiona i opanujemy w jakiś sposób. I na pewno bardzo wiele przedsiębiorstw miało problemy, to co słyszymy w tej chwili w mediach. Natomiast myślę, że to też spowoduje jeszcze, że tak powiem, większe, większy nacisk, większe myślenie o tym, jak przetrwać ten trudny okres, bo na pewno będzie trudny, a my będziemy robili wszystko, żeby w tym pomóc.
Mhm. Rozumiem, dobrze. Bardzo Panu dziękuję za tę rozmowę. Moim Państwa gościem był Ed, pan Edwin Osiecki, wiceprezes do spraw sprzedaży i marketingu D H L Express Poland.